To już w zasadzie o Gehennie już wiecie, nie? Ale to tak jak z Zionami, tak szybko przelecimy. Nie? Kochani, czytajmy Biblię. Czytaj Biblię, módl się codziennie, módl się codziennie, módl się codziennie. Czytaj Biblię, módl się codziennie, a wzrastać mógł. Pod warunkiem, że Duch Święty będzie na pierwszym miejscu. Czym jest Gehenna? Piekłem. Wszystkie wersety, gdzie jest piekło w Nowym Testamencie, to jest Gehenna. Nie jest ich za dużo. Gdzie indziej jest inne słowo, które mówi o piekle i też jest to tak przetłumaczone, ale tam, gdzie jest przetłumaczone właśnie, zaraz pokażemy te wszystkie wersety, tam jest właśnie Gehenna i te wersety mówią o piekle. Wiecie, kto mieszka w piekle? Kto jest królem piekła? <laughs> No właśnie, diabeł to nie jest jakiś koleś z widłami w jednej ręce, w drugiej ręce z wegetą, z kotłem, który czeka, by cię tam wrzucić, ugotować, doprawić i zjeść. Chociaż kanibalizm ma tutaj dużo do powiedzenia, bo on jest jak lew ryczący i chce, patrzy, kogo by tu pożreć, bo on chce stać się jedno z człowiekiem. Czyli diabeł, niskie ja, twoje ego, nasze ego, chce nas pożreć i stać się z nami jedno. Według religii diabeł mieszka w piekle, w Gehennie. I to się zgadza, jeżeli rozumiemy, czym jest Gehenna i czym jest ego. Czym jest piekło i czym jest ego, czyli diabeł. Diabeł, czyli ego, jest królem Gehenny. Ego jest królem Gehenny. Króluje tam. I chce nas tam trzymać. Bo to jest środowisko, w którym ono się bardzo dobrze czuje. Bo ego, czyli diabeł, karmi się strachem tylko i wyłącznie. To jest taki ćpun, a jego jedynym narkotykiem jest strach. Tak czy nie? Karmi się czymś innym. Na przykład miłością. Miłością zwymiotuje, nie? On znowu kogoś kocha. Wcale nie ma rogów i ogonka. On po prostu chce nas trzymać w strachu, bo wtedy jest wypasiony. On uwielbia karmić się strachem i trzymać nas w strachu. I ten strach jest właśnie w Gehennie. Tam jest płacz i zgrzytanie zębów. Tam chce nas trzymać nasze ego. Co ty mówisz? Chyba jesteś zbawiony, zwiedziony.
Ty chyba jesteś zwiedziony. Ty mówisz, że piekła nie ma. Ty mówisz, że diabła nie ma. Wcale tak nie mówię. Ty mówisz, że życia wiecznego nie ma. Też tego nie mówię. To wszystko jest, tylko ma inne definicje. Ty mówisz, że paruzji nie będzie. Jest już paruzja. Ty mówisz, że sądu nie będzie. Już jesteś osądzony. Wszystko jest. Amen? Czy ja mówię, że czegoś nie ma? Wszystkie te rzeczy są, tylko źle je rozumiemy, bo ktoś nas, kurde, trochę oszukał. Wiecie, Jezus nigdzie nie powiedział, że jak uwierzysz w sercu swoim, że istnieje piekło i tam mieszka diabeł, to będziesz zbawiony, tak? Nie musimy myśleć, wierzyć w takie obrazy stworzone nam przez judeochrześcijaństwo, by być zbawionym. Że piekło, to sam tam jest ogień, tam jest diabeł. Nawet neonówka to wie. Czyli tak, piekło to jest miejsce, gdzie judeochrześcijanie płaczą i zgrzytają zębami. O co ty opowiadasz? Jestem szczęśliwy, przeszczęśliwym chrześcijaninem. Gówno, prawda? Jeżeli ciągle czekasz na Jezuska, Panie, weź mnie z tego łeb dołu, to jest płacz i zgrzytanie zębów, tak czy nie? Ludzie siedzą na tej walizce i czekają. I ciągle mają jakąś datę. Pamiętacie? Ja też kiedyś miałem różne daty. 23 września. Masakra. A potem udajemy, o, wcale nie wierzyłem, że to... Nakręcaliśmy się wszyscy, jak porąbani. Siedzieliśmy na tej walizce i czekaliśmy na te pochwyconko.
Nie mamy co wspominać.
Wiecie, i ja kiedyś też udawałem przeszczęśliwego <laughs> judeo-chrześcijanina. Musiałem nosić tą chrześcijańską maskę, za którą płakałem i zgrzytałem zębami. I siedziałem na tych walizkach i wyczekiwałem na te pochwyconko. Dobrze. Przyjrzyjmy się tym wersetom, gdzie jest słowo GEHENNA. Dobrze? Proszę bardzo. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, duszy zaś zabić nie są w stanie. Bójcie się raczej tego, który jest w stanie i duszę, i ciało zgubić w gehennie. I chrześcijanie czytają ten werset, wierząc, że mowa jest o naszym Ojcu, który jest w niebie.
No to jest przewinienie.
Nie? Dlaczego? No, jak się naczytasz tego, to nie ma się co dziwić, że uważasz, że to jest twój ojciec. Macie dzieci? Wychowujecie je? Chcecie dla nich jak najlepiej?
I jak prosi was rano na śniadanie o chleb, to dajecie mu kamień? Albo węża? Jak Jahwe? A o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie. Czy my chcemy dobrze dla naszych dzieci? Amen? Chcemy, by miały lepiej niż my? Oczywiście, że tak. Wiecie, nie siedzimy z nimi w domu, rozsuwamy zasłony i mówimy, popatrz na tych wszystkich ludzi. Nie bój się tych wszystkich ludzi, którzy cię mogą tu zabić. Raczej mnie się bój, że ci mogę nogi z dupy powyrywać i zrobić grillowanie. Tak? Tak mówimy swoim dzieciom? O ileż bardziej Ojciec nasz, który jest w niebie. Tu jest mowa o kimś zupełnie innym. Tu jest mowa o tym, o naszym ego. My się mamy bać i wystrzegać być jedno z niskim ja. Tego się mamy bać. Bo On jest nas w stanie zatracić w gehennie. Płaczu i zgrzytaniu zębami. Gehenna to jest obszar, w którym panuje lęk i wszystko, co z niego wynika. Zazdrość, gniew, nienawiść, na przykład do czwartego pokolenia. Osąd, potępienie, czarnowictwo, wszystko po prostu, co jest lękiem. Tak, to jest gehenna. To jest stan braku poznania prawdziwego Boga. I poleganie na różnych opisach zupełnie innego Boga. I gehenna to jest zły aion, czyli stan umysłu, w którym chce cię trzymać twojego. Gehenna to jest piekło i ono nie jest kiedyś tam. Gehenna to jest stan umysłu tu i teraz. Co zresztą bardzo ładnie wynika z tego wersetu. Biada wam, znawcy tego i faryzeusze, obłudnicy, że obchodzicie morze, suche lądy, ulice, aby pozyskać jednego prozelitę, jednego współwyznawcę, a gdy nim zostaje, czynicie go synem Gehenny. Tu nawet nie jest napisane, że czynicie go i stanie się on kiedyś albo wpadnie do Gehenny. Mało, że jesteś od razu synem tej Gehenny, synem tego strachu, lęku, bojaźni. Jesteś synem tego miejsca wręcz. I dwa razy gorszym niż znawcy prawa. Znawca prawa to syn Gehenny. I ona nie jest kiedyś tam, tylko jak wynika właśnie z tego wersetu, już stajesz się synem Gehenny. Ci ludzie, którzy wyznają sole scripture zamiast sola spiritua, tacy są znani w tych wszystkich wersetach.
Uprawiają tą szermierkę na wersety. Tak, są obeznani z tym, że jak znajdą jednego, to czynią go dwakroć bardziej znawcą pisma, badaczem pisma niż oni sami. I czynią ich przez to synem Gehenny. Nie kiedyś tam, ale już. W momencie, kiedy wpadasz w nałóg poznawania tego, pamiętacie to? Potem się czujesz lepszy, bo ty już znasz jakieś wersety. I potem, wiecie, na tych forach wszystkich kopiuj wklej, kopiuj wklej. Te wszystkie wersety. I mądrzą się jeden przed drugim. Jaki to kuźwa mądry jest. Tararara. O. I tu nie jest mowa o czasie przyszłym, tu jest mowa o czasie teraźniejszym. Zresztą w Rzymian, kojarzycie Rzymian, 8 rozdział, zaczyna się... Teraz już nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są, czyli jedno z Chrystusem, bo prawo ducha, tak jest. I potem w 14 rozdziale jest, że wszystkich tych, którzy nie to, ale Duch Boży, właśnie ten, który nas wyzwolił od prawa grzechu i śmierci, nas prowadzi. Jesteśmy synami Bożymi wtedy, a nie synami Gehenny. A co robią judeochrześcijanie? Stają się znawcami tego, uczonymi w tym. Patrzą prawym okiem w to prawo, prawym okiem patrzą w to prawo i kartkują prawą ręką to prawo, by być znawcami tego prawa. I kartkują, i kartkują, i stają się synami Gehenny. Dwa razy gorszymi obłudnikami niż faryzeusze. Ich oko ich gorszy i ich ręka ich gorszy. Jeśli zaś twoje prawe oko gorszy cię. O co tu chodzi? Gdy Jezus Chrystus przychodzi do naszego życia, wylewa morze miłości w nas. Wtedy chodzimy na wysokości lamperii, motylki latają po prostu w naszym brzuchu, zaczyna się euforia, bo to jest poznanie prawdziwej miłości Boga. On nas w ten sposób wypełnia. By jak ktoś nas okradnie, żebyśmy wiedzieli, do czego mamy wrócić. Ale kto nas okrada? Tara, zimne dwie tablice, zimne pismo, okrada nas z gorącego serca, w którym rozlewana jest miłość. Jezus mówi, bądźcie zimni albo gorący. Jak połączycie te dwie rzeczy, to będziecie letni. Miłość wielu oziębnie. I to jest ta właśnie gorsza miłość niż na początku. Spowodowana właśnie pismem, tą martwą literą, bo ona zabija tego ducha, który rozlewa tą miłość. Zgadza się? I to jest właśnie mowa o tym. Jeśli też twoje prawe oko czytające to prawo cię gorszy, wyłubie i odrzuć od siebie. Korzystniej jest bowiem dla ciebie, żeby zginął jeden z twoich członków, a nie żeby całe twoje ciało zostało wrzucone do gehenny, czyli do miejsca braku poznania Boga.
Jeśli twoja prawa ręka gorszy cię, odetnij ją i odrzuć od siebie. Korzystnie jest dla ciebie, bowiem dla ciebie, żeby zginął jeden z twoich członków, a nie żeby całe ciało twoje zostało wrzucone do miejsca braku poznania prawdziwego, jedynego Boga. I to jest piąty Mateusza. Zresztą, wiecie, tam jest taka głębia w piątym Mateuszu, gdy Jezus zaczyna mówić, nie przyszedłem wam znieść, i potem mówi, czego nie przyszedł znieść. Słyszeliście, że powiedziano, nie przyszedłem wam tego znieść, co wam powiedziałem. Nie. Nie zniosę wam tego, co wam na Synaju niby powiedzieli, ale ja wam powiadam coś innego, czyli sugeruję jednak, żeby inaczej się zachowywać, tak? Robi to 6 razy. W tych wszystkich 6 miejscach on mówi tak. Słyszeliście, że tu powiedziano, miłujcie się wzajemnie tak, jak Jahwe was umiłował? A ja wam powiadam, miłujcie się tak, jak ja was umiłowałem. Taka jest różnica między tymi dwoma rzeczami. Słyszeliście, że powiedziano przodkom, nie zabijaj, a kto by zabijał, będzie podlegał sądowi. A ja wam powiadam, że każdy, kto się gniewa bez przyczyny na swego brata, będzie podlegał sądowi, a kto by powiedział swemu bratu raka, będzie podlegał Sanhedrynowi, a kto by powiedział głupcze, podlegać będzie gehennie ognia. Czyli, zobaczcie, nie zabijaj. Słyszeliście, że wam powiedziano nie zabijaj ze strachu. Bo kto by zabijał, będzie podlegał sądowi. Że on im tu mówi, fajne jest to wasze prawo, ale nie zabijacie innych tylko dlatego, że się boicie, że za to umrzecie. To nie jest miłość. A ja wam powiadam, wypełnijcie się moją miłością, a nikogo nawet nie nazwiecie raka, ani głupcze. Nie będziecie podlegać żadnemu sądowi. I nie będziecie wtedy podlegać gehennie ognia. Wcześniej czytaliśmy tutaj o członkach, tak? I powiedzcie mi taką rzecz. Co jest tym członkiem, który najbardziej... <laughs> Słucham jeszcze raz? Co jest tym członkiem, który najbardziej plami nasze ciało i rozpala ten ogień? Co jest tym członkiem? Jęzor. Proszę bardzo. Język jest ogniem. Świat nieprawości, jakim język. Umieszczany wśród naszych członków, plamiący ciało, całe ciało i rozpalający. I tu jest mowa znowu o reinkarnacji. Rozpalający krąg życia, krąg narodzin. A sam rozpalany przez gehennę, czyli brak poznania jedynego Boga.
Ile to razy chlapnęliśmy coś naszym jęzorem, a potem nie dało się tego naprawić, prawda? Najpierw mówiliśmy, a potem myśleliśmy. Ile to problemów w rodzinach jest, bo ktoś coś powiedział, a potem się nie odzywałem do siebie przez lata. Na łożu śmierci coś tam burknął do siebie. Tak? To jest ten członek, który jest ogniem. I nasze ego, ten wąż starodawny pod wpływem emocji, często musi wysyczeć jakiś jad, wiecie? Musimy sobie odebrać już nagrodę. Musimy coś odpowiedzieć, jakąś ripostę. Uciąć kogoś. Ciach! Mistrz ciętej riposty. Największe wieloletnie problemy w rodzinach, właśnie w relacjach są z tego powodu, bo ktoś kiedyś za dużo powiedział. I w mocy tego języka jest życie lub śmierć. Jest życie wieczne lub śmierć. Od słowa wszystko się zaczyna. Słowo staje się ciałem, bo nie to, co wchodzi, ale to, co wychodzi z naszych ust, kala człowieka. I milczenie jest <laughs> złotem. Co symbolizuje złoto? Sprawiedliwość. Łaskę. My chcemy osądzać tym jęzorem, nie? A milczenie jest złotem, czyli łaską. I gehenna to jest przeciwieństwo życia wiecznego, czyli stanu umysłu pełnego życia. Religia chce nas zatrzymać w kręgu nieustannych narodzin, rozpalanych przez gehennę. Dlatego Jezus mówił do Nikodema, musisz się narodzić z góry, z ducha, by wyjść z gehenny i wejść do przeciwieństwa gehenny, czyli do Królestwa Niebieskiego. Gdzie jest? Co jest w Królestwie Niebieskim? Królestwo Niebieskie to sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym. Czyli Królestwo Niebieskie to jest stan umysłu pełny sprawiedliwości, pokoju, którego świat nie zna, i radości. To nie jest miejsce kiedyś tam, tylko to jest stan umysłu, aion, dający życie, dający sprawiedliwość, czyli łaskę, dający pokój, którego świat nie zna, i dający radość. A przeciwieństwem tego stanu, który już teraz możesz osiągnąć, jest zły aion, zły stan umysłu, czyli gehenna. Jęzor powoduje, że ludzie ciągle siedzą w kręgu narodzin, nieustającym kręgu narodzin i ciągle siedzą w tym złym ajonie, złym sposobie myślenia, stanie umysłu, w którym jest płacz i zgrzytanie zębów. Czyli język jest ogniem nieprawości. Dlaczego? Bo ludzie wyznają coś ustami, tak? Na przykład to, a ich serce jest daleko od tego miejsca. Zgadza się?
Nie pokładają nadziei w Chrystusie, w swoim wnętrzu, tylko pokładają nadzieję w Mojżeszu. Polegają na człowieku, a nie na duchu, który mieszka w ich wnętrzach. Dla większości chrześcijan Mojżeszowe pismo jest Bogiem. To jest ich Bóg, a nie to, co mieszka w ich wnętrzach. I dają sobie prawo, by innych nienawidzić. Skąd dają sobie to prawo? No stąd, bo tu jest napisane, że słyszeliście, że powiedziano, tak? Tu jest właśnie to prawo i oni wolą polegać na tym człowieku, który napisał to prawo, że nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. Ale Jezus powiedział coś zupełnie innego. Miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Czyli nieprzyjaciel to jest ktoś, kto myśli odmiennie. I ludzie polegając na tej książce, jak ktoś się z nimi nie zgadza, to tych ludzi nie nienawidzą. Nienawidzić oznacza nie chcieć widzieć. Nie siadam z takim nawet do jednego stołu. Tak? Znacie to? Nie przebywam z taką osobą. To jest właśnie nienawiść. I ludzie wyznają Jezusa swoim językiem, a ich serce jest daleko od miłości. Dlatego język jest ogniem nieprawości. Ludzie mówią językiem, że są moimi uczniami, tak? A są uczniami Mojżesza. Ludzie mówią językiem, że chodzą w światłości, ale dalej chodzą w ciemności, bo nienawidzą swoich braci. A ktoś, kto daje sobie prawo, by nienawidzić, nie ma w sobie poznania jedynego prawdziwego Boga. Jeśli mówisz językiem, że jesteś uczniem Jezusa, a wykonujesz prawo Mojżesza, to niestety siedzisz w gehennie, w miejscu lęku, płaczu i zgrzytania zębami, w którym twoje ego karmi się strachem i dlatego nienawidzisz swoich braci. Bo ego pewnych ludzi stworzyło tu różne historie. Chcieli dobrze, na pewno. Ale więcej tu jest ego, jak wiecie, niż z ducha, prawda? Można prorokować z ducha albo z ego. I dlatego Jezus mówi, bójcie się tego ego, bójcie się tego, które jest w stanie duszę i ciało zgubić w gehennie, w którym twoje... Gehenna to jest miejsce, w którym twoje ego karmi się strachem, dlatego nienawidzisz innych i w tym stanie zatraca cię. Zatraca się twoja dusza, pełna negatywnych emocji, tak? Twoja dusza się zatraca, gdy nienawidzisz innych. A jak się zatraca twoja dusza i masz negatywne emocje, w końcu odbija się to na twoim ciele, tak czy nie? Zaczynasz chorować.
Płaczesz i zgrzytasz zębami. Czyli gehenna to jest brak poznania prawdziwego Boga. Zgadza się? Gehenna to jest miejsce braku poznania prawdziwej, bezwarunkowej, bezinteresownej miłości. Gehenna to jest brak poznania jedności z ja jestem. To jest gehenna. Ale owego dnia Ojciec wyciąga cię z gehenny, wyciąga cię z braku poznania. W owym dniu poznacie, że ja jestem w Ojcu moim, a wy we mnie i ja w was. W owym dniu lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec wie o owym dniu. W owym dniu poznajesz, że On mieszka tutaj. Poznajesz prawdziwego Ojca, prawdziwą miłość w swoim wnętrzu. Dopiero ta miłość osiąga w tobie doskonałość. I tylko ta miłość jest w stanie usunąć lęk i wyzwolić cię z gehenny. I wtedy masz wyemanuelowane na te wszystkie dyrdymały ego stąd. Zgadza się? I masz po prostu wyrąbane na dzień sądu, <laughs> bo wiesz, że jaki on jest, taki ty już jesteś na tym świecie. Zgadza się? Nie boisz się sądów, żadnych. Nawet jak inni cię sądzą. Bo wiesz, że jesteś nim, jesteś w jego miejscu. Miłość osiąga w nas kres doskonałości, że mamy pełną ufność na dzień sądu, ponieważ jaki on jest, tacy my jesteśmy już na tym świecie. Miłości nie ma lęku gehenny, lecz doskonała miłość usuwa lęk gehenny, ponieważ lęk gehenny kojarzy się z karą. Ten zaś, kto się lęka, bo jest uzależniony od tego, żeby się lękać, nigdy nie wydoskonali się w miłości. I to jest właśnie wyjście z gehenny, czyli wyjście ze śmierci. I my wiemy, że przeszliśmy ze śmierci, z gehenny do życia, bo co? Bo miłujemy braci. Kto zaś nie miłuje, bo słyszeliście, że tu napisano, żeby nie miłować. Więc kto polega na tym, trwa w śmierci. To jest właśnie gehenna i wyjście z gehenny. Amen.